Prokuratura Okręgowa w Warszawie przez 15 godzin przesłuchiwała konstytucjonalistę, który w swojej ekspertyzie napisał, że decyzja premiera związana z organizacją tzw. wyborów kopertowych była wydana z rażącym naruszeniem prawa. Wbrew faktom próbowano wymóc na mnie oświadczenie, iż ekspertyza nie była sporządzona na zamówienie Biura Analiz Sejmowych, mówi w rozmowie z TVN24 doktor habilitowany Michał Bernaczyk. Jak ujawniono w kwietniu na TVN24 w sporządzonej na zamówienie Biura Analiz Sejmowych ekspertyzie napisał, że prawo nie pozwala na przekazywanie przez samorządy danych wyborców Poczcie Polskiej, której żądanie opiera się na decyzji premiera Mateusza Morawieckiego, wydanej z rażącym naruszeniem prawa. W reakcji na publikację marszałek Elżbieta Witek zapowiedziała na konferencji prasowej złożenie zawiadomienia do prokuratury. Opinia w sprawie udostępnienia danych wyborców nie została przygotowana na Biuro Analiz Sejmowych. Pokazała także dziennikarzom dokument na druku z logo Sejmu i nagłówkiem Biuro Analiz Sejmowych Kancelaria Sejmu. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie w odpowiedzi na pytania poinformowała, że śledztwo zainicjowane zawiadomieniem marszałek Sejmu złożonym 29 kwietnia zostało wszczęte 25 maja. Bardzo szybko widać konsekwencje porozumienia Ziobro i Kaczyńskiego. A wy co myślicie o łączeniu stanowiska ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego? Czekam na waszą opinię w komentarzach, a teraz zapraszam do wyświetlenia filmu o tym, jak Ziobro postawił się ustawie PiSu.